Jak zniechęcić się do malowania? Jest to szczególnie łatwe i proste, kiedy swoją przygodę z malarstwem dopiero zaczynamy. Dlaczego? Dlatego, że nie mamy doświadczenia, dlatego, że jeszcze nie mieliśmy styczności z tym warsztatem, nie wiemy do końca, co użyć, jak i co wybrać, jakie farby, jakie pędzle, jakie media, na czym malować. Musimy się dopiero uczyć krok po kroku, jak wspaniałe dzieło, obraz namalować. Więc tutaj możliwości i szans, że coś nam nie wyjdzie na początku za pierwszym razem, jest bardzo, bardzo dużo. No i oczywiście tutaj pojawia się pierwsza rzecz znana od wieków każdemu prawie, no każdemu człowiekowi na świecie. Niepowodzenie. Co z nim zrobimy? Czy za pierwszym razem się poddamy? Czy za drugim, trzecim, czwartym? Czy będziemy walczyć? No powinniśmy i musimy, żeby dojść do perfekcji, do tych umiejętności, żebyśmy tworzyli piękne, wspaniałe obrazy, które będą zachwycały wszystkich naszych przyjaciół i całą rodzinę. Ale właśnie zniechęcenie. I to jest pierwszy element, no pewnie każdy artysta się z nim spotkał, w każdej branży, no, że, że podcina skrzydła i powoduje to, że nie chce nam się malować dalej, nie chce, nie chce iść nam się dalej i dalej tworzyć. Takich niepowodzeń może być wiele. Na każdym etapie właściwie rozpoczęcia przygody ze sztuką, z malarstwem mogą się pojawić. Prosty przykład. Podobrazie. Zobaczcie. Podobrazie brudne, brzydkie, pomazane gdzieś tam farbą, pochlapane. Z drugiej strony kliny, wbite kliny. Ale już na pierwszym etapie, zobaczcie, drewno podczas wbijania rozeszło się. Ja wykorzystuję jeszcze klej dodatkowo, żeby to wszystko się trzymało kupy. Ale generalnie już na etapie początkowym może mogą pojawić się i pojawią się na pewno, zwłaszcza początkującym artystom, problemy. Gdzieś zachlapiemy to płótno, jakieś farby, plamy farby się pojawią, czy właśnie pęknięcia, pęknięcia listewek tutaj od blade ramów. No takie rzeczy już na początku mogą zdeprymować do dalszej kontynuacji pracy. Ale jak widzicie, ze wszystkim można sobie poradzić, bo można użyć na przykład kleju. Z powrotem jeszcze raz zagruntować, zamalować te, te plamy, jakieś tam uszkodzenia, drobne wgniotki, które nie powodują pęknięć oczywiście w obrazie, ale z tym też można sobie poradzić. Więc nie powinniśmy się w, za-, w żadnym wypadku oczywiście cofać, yy, załamywać, tylko powinniśmy naszą pracę kontynuować. Więc jak widzicie, same początki mogą być i bywają, bywają trudne. Ale pójdźmy dalej. Udało nam się to płótno nabić, udało nam się stworzyć już albo zacząć pracować nad jakąś, jakimś dziełem.
No i w pewnym momencie również zaczynają dziać się problemy. Na przykład yy, z nakładaniem farby. Albo ja Wam teraz pokażę kilka moich prac, które są jeszcze w etapie właśnie kończenia, a które w pewnym, na pewnych jakichś tam etapach powodowały dla mnie frustrację. To jest pies, <laughs> który jeszcze nie jest ukończony oczywiście, ale no zdarza się tak, że się zacinamy, nie idzie nam dalej, nie potrafimy tej faktury yy, pieska, pyszczka u-, ująć tak jak powinna to być, nie oddaje tego pieska, nie widać go tak jak powinien wyglądać, jak wygląda <laughs> właściwie w rzeczywistości, nie szkodzi. Odłóżmy pracę na jakiś czas, dajmy sobie spokój, dajmy sobie chwilę, żeby odetchnąć i wrócimy do tego malowania, tego psiaka za chwilkę. Za jakiś czas, kiedy sobie odpoczniemy i zaczniemy od nowa. Kolejny obraz. Też zacząłem go jakiś czas temu, nieskończony. On czeka, kiedy ja będę <laughs> gotowy, żeby z powrotem powrócić do tego rycerza na tle wodospadu i tutaj pięknego jakiejś, jakiejś tam przyrody. No bo nie szło. Nie szło, było jakieś tam problemy. Yy, nie miałem akurat no, jakichś takich możliwości, żeby go kończyć dalej. Zostawiłem w spokoju. Nie poddawaj, nie poddajemy się. Tworzymy dalej. Za jakiś czas wracamy. Kolejny obraz. Łódka wydaje się tutaj, że ta łódka na tych falach tutaj mknie, płynie i jest wszystko super. No ja widzę niedociągnięcia pewne yy, i również za jakiś czas do niej wrócę. Ona już trochę czeka na mnie, bo jest piękny pomysł, piękny ten pejzaż jest tutaj morski i myślę, że na pewno z powrotem wrócimy do siebie i będziemy malować dalej. Ja Wam pokazuję tutaj kilka obrazów z przestrzeni kilku lat, które, które mam, bo każdy artysta, malarz podejrzewam, że ma takie obrazy. Tutaj to jest trochę większy taki <laughs> obraz marynistyczny, gdzieś taki bryg płynie yy, po oceanie, gdzieś już się wieczór zbliża. Tutaj mamy żagle, faktury, to wszystko, ale oczywiście on jest jeszcze nieskończony, niedopracowany. Został, czeka na swój moment. No, zacząłem go malować parę, parę lat temu. Kolejny przykład takiej przystani, gdzieś tam widok z bardzo wysoka, z góry. Jakaś wyspa, pewnie jakaś grecka wyspa. Albo może gdzieś tam na Azorach. I też tutaj jeszcze jest sporo elementów do ukończenia. Pokazuję Wam te obrazy, ponieważ yy, każdy z nich trochę inaczej jakby yy, odbieram i na każdy z nich na jakimś innym etapie yy, tworzenia Został, zatrzymał się. Nie został porzucony, nie został zamalowany. Zatrzymaliśmy się. I na chwilę mamy stop. Każdemu to się zdarza. I każdym, w tym, każdym z tych obrazów właściwie wystarczy większa bądź mniejsza doza energii, zainteresowania, chęci malarskich i on zostanie ukończony i, i na pewno te moje prace wstępne również będą ukończone. Pokazuję i mówię o tym dlatego, że to jest szczególnie istotne, szczególnie na etapie właśnie początków malowania, kiedy dopiero się uczymy pewnych technik, podejścia i tak dalej, żeby się nie poddawać, żeby cały czas iść do przodu i mimo niepowodzeń, mimo problemów, mimo właśnie różnych yy, yy, takich rzeczy, które się no dzieją, nie? Tutaj się złamie pędzel, tutaj coś jeszcze innego się pojawi, zachlapiemy płótno, pojawi się plama. Yy, co z tym zrobić? Farby. Co z tym zrobić? Nie można się załamywać, trzeba iść dalej. A korekty, poprawianie obrazów i co z nimi dalej robić, jak wrócić do malowania obrazu po jakimś czasie, tego wszystkiego dowiecie się na moich warsztatach. Malowanie obrazów, warsztaty dla początkujących artystów. Serdecznie zapraszam. Link do y, tego kursu warsztatu znajdziecie oczywiście tutaj pod moim filmikiem. Serdecznie zapraszam, wejdźcie, zobaczcie. Dodatkowo pod filmem znajdziecie link również do y, mojego, mojej galerii internetowej tomasz groma kropka p l oraz galerii facebookowej Obrazy Tomasza Gromy. Serdecznie Was zapraszam. Przypominam, nie wolno się poddawać we wszystkim, co robimy. Jeżeli chcemy osiągnąć sukces, musimy się pod-, nie poddawać, oczywiście iść do przodu, a żeby nam było łatwiej, przyjemniej, bo przede wszystkim sztuka ma, ma nam sprawiać przyjemność, być dla nas odskocznią od normal-, codziennego życia i problemów codziennego życia, ma nam sprawiać przyjemność, a dodatkowo oczywiście odbiorcą naszych prac i dzieł. A tak jak wspominałem wcześniej, będzie wspaniałą, e, nagrodą dla nas to, jak stworzymy właśnie piękne dzieło sztuki, piękny obraz, którym będziemy mogli się podzielić z naszą rodziną, z naszymi przyjaciółmi, podarować na przykład w prezencie na, z jakiejś okazji, y, mamie, tacie, dziewczynie, żonie. I wtedy gwarantuję Wam, że będziecie szczególnie dumni, że udało Wam się przede wszystkim stworzyć wspaniałe dzieło, z którego Wy jesteście zadowoleni, a jeżeli ono jeszcze sprawi radość pozostałym osobom naokoło Was i będzie, yy, no, no, rozświetlało Wasze życie, no to jest to, co jest najistotniejsze i najważniejsze, jeżeli chodzi o najpiękniejszą rzecz na świecie, czyli sztukę, która nam wszystkim powinna sprawiać przyjemność, dawać miłość, spełnienie i szczęście. Więc jeszcze raz zapraszam, wejdź w link pod moim filmem.
I zapraszam Cię na moje warsztaty malarskie dla początkujących artystów, dla początkujących malarzy. A gdzie ta droga nas zaprowadzi dalej? To tylko zależy od naszej wyobraźni, chęci i samozaparcia. Bo pamiętajcie, nie trzeba mieć wielkich pieniędzy, nie trzeba mieć wielkich studiów skończonych, nie trzeba mieć talentu nie wiadomo jakiego, żeby zacząć malować. Trzeba mieć tylko chęci, samozaparcie i troszkę czasu. Do zobaczenia na kursach i warsztatach malarskich. Cześć!